Witam tu wszystkich w kolejnym odcinku. Pierwszy tura sobie opuszczę, bo chcę sprawdzić, ile mam paliwa, żeby standardowo wiedzieć, ile z paliwa mi pójdzie na zabieg. dwadzieścia trzy litry. O, pryskanie, a pryskanie jeszcze. dwadzieścia trzy litry paliwa. I tak, po pewnych konsultacjach, po namyśle doszłem do wniosku, że trochę zmodyfikuję swoje środki do te dwójki na rzepak i będzie to tak. Najpierw ciągnik odpalę, włączę tu sobie wszystko. Kurde, mam kontuzję kolana teraz. Ciężko mi się wchodzi po schodkach jakiś. Ale nie o tym w tym filmie. Tu wszystko jest popodłączane. A więc tak. Zostaje piktor. Tak jak to było mówione. Robię teraz piktorem, a później za jakieś dwa tygodnie poprawię sobie e, jakąś e, tam delikatną grzybówką. Jeszcze nie wiem czym, ale na pewno będzie trzeba poprawić już na koniec kwitnienia, na tak zwaną zieloną łuszczynę. I teraz tak, żeby już nie było jakichś niedomówień, sobie rozpisałem, co w jakiej kolejności wlewać. tysiąc litrów wody będzie. No ten manometr mi pociekł. W ogóle swoją stroną przestał, swoją drogą przestał działać. Ten korek tu mi wyskoczył. Pół już, te, pół już jest tej gliceryny czy czegoś. Będę go musiał wymienić. Już w zeszłym roku źle ciśnienie pokazywał. E, co się okazuje, to powinno być wlane pierwsze, więc tego pięćdziesiąt litrów, pięćdziesiąt mililitrów, to jest pięćdziesiąt trzy mililitry, to ja już do końca całą butelkę wleję, nie? Pierwsze się powinno to wlać.
Najpierw ten zmiękczacz wody. Później substancja, co, która będzie? A, nawóz trzeba jeszcze odmierzyć. Nawozu nie przyniosłem, dobra. Dobra, folik Mikromix. Dorzucaj teraz jeszcze tego trochę w dolnej dawce. E, dwa zabiegi już robiłem, czy jednym? E, folikiem robiłem jeden zabieg, więc jeszcze e, pół litra na hektar dorzucę tego. Boru w tym momencie tutaj nie dodaję dodatkowo. Później na łuszczynę jeszcze dorzucę też jakieś sto może gramów, może trochę mniej. Dobra, tu jest pięć litrów, mniej więcej dwa. Dobra. Akurat tego mniej więcej na oko można wlewać, wiecie, tutaj można tam e, no narzekać, że tutaj się wlewa na oko. Nie ma za bardzo jak tu odmierzyć tych dwóch litrów, ale przy nawozie plus minus to dolistnym, nawet jak się więcej wlało, tu i tak do litra na hektar można wlewać, więc praktycznie całe wiadro jakbym wlał, to całe nie, ale prawie całe to by też mogło być, ale tu jest na pewno ok. Butelka będzie później do popłukania. No i następnie Piktor wlewam, a później cyperkil. I taka będzie to ochrona, jeżeli chodzi o cyperkil, będzie jeżeli chodzi o, o zwalczanie szkodników, bo ta Inazuma, którą dałem, te substancje, które się daje jako te właśnie na słodyszka czy na chowacza, po prostu dowiedziałem się, że to one nie działają na takiej zasadzie, że e, tak jak cyperkil, ta cypermetryna, że kontaktowo cyk i robak pada. Po prostu ten robak jest taki ogłuszony i on nie żeruje. No, tak mi z tego mi, co się dowiedziałem, to tak działa. Więc teraz tylko dorzucę, jeżeli w tamtym tygodniu dawałem Inazumę, to tamte substancje powinny swoją drogą działać. A teraz tylko e, cyknę tym cyperkilem. Te co robaki, co siedzą na roślinach, to strąci je. A jak już nowe przylecą, czy tych, których nie trafię tym opryskiem, to po prostu no, będą na tamtym środku bazowały. A dalej będzie to obserw- trzeba obserwować to, jak to będzie przebiegało z tym rzepakiem. Chociaż mówię, i tak będę gdzieś za dwa tygodnie robił jeszcze tak zwaną tę trójkę. Cyperkilu pięćdziesiąt mililitrów na hektar, cztery hektary, dwie setki.
Co do mililitra wlane. E, tylko jeszcze tę butelkę popłukam. Tylko nie wiem, czy to... Nie, tu jest za duża, za mały otwór w butelce, żeby tym popryskać. Dlatego można zrobić tak. Wiecie co, wyszedłem z domu, była godzina dwudziesta. Teraz dziewiątego maja, godzina dwudziesta i słońce jest za horyzontem. Jeszcze nie jest tak aż tak dzień długi jak latem, więc po godzinie dwudziestej już można było jechać pryskać. Ale późniejsze zabiegi już dużo, dużo później trzeba. W sensie chodzi o to, że jeżeli będzie te trójka, no to będzie trzeba już trochę później wyjeżdżać. Ja sobie przyjąłem zasadę, zachodzi słońce, wyjeżdżam z opryskiem. Dobra. Wszystko jest. Teraz tylko aby dolać wody, bo mam dziewięćset litrów wlane. Doleję do tysiąca. Chowam tę resztę. I widzimy się na polu, jak jeszcze nie będzie tak ciemno. Rozwadniacza bocznego nie będę jeszcze płukał, bo jeszcze będę przecież... Yy, będę jeszcze... Co robił? Może mi zabrakło już słów, bo będę jeszcze w poniedziałek kolejne działki pryskał. A tam jak będę rozrabiał, no to znowu będę te same substancje yy, przepuszczał przez tutaj węże, przewody.
Dobra. Woda z wodociągów. Akurat ostatnio deszczu nie padało, nic, nic się nie nazbierało. Nie nałapałem nigdzie w nic. Powiem wam, że tę sprężynę jednak muszę trochę stuningować jakoś. Ręcznie tego nie zduszę, ale muszę jakoś czymś ją tu ściągnąć, bo trochę gdzieś tu rysuję przy składaniu. Teraz tego nie zrobię, ale jednak te wygięcie powinno być bardziej takie jako tu. Tu jest idealnie. Jednak z jakiegoś powodu. Pytanie tylko, czy fabrycznie robili o takie sprężyny kiedyś? Czy po prostu jak montują do tego, to akurat przy tych opryskiwaczach stwierdzają, że oni to bardziej jakoś doduszają przy montażu. Nie wiem. Nie wiem, ja tutaj taką dostałem, taką zamówiłem ze sklepu Krukowiaka. Taka przyjechała. No jeszcze chwila. Pod sam korek tankuję, bo będę lał dwieście pięćdziesiąt litrów na hektar. Będę na niebieskich dyszach to robił, żeby jak najbardziej to rozpyliło, bo na tych czerwonych będzie robiło większe krople. No, nie chcę też jechać po tym rzepaku szybko. pięć sześć na godzinę i tak mam czas, nie? W ogóle jest ciepło, bo wychodziłem z domu, termometr pokazywał przy domu jakieś szesnaście stopni, no to niech nawet no cztery mniej na polu, będzie dwanaście stopni na pewno jest. Może ze czternaście. W polu nie mam akurat termometru. Nie mam termometra, ale tu no samo, sam fakt, że jest ciepło. Ale ta woda z wodociągu wolno idzie. Jesteśmy w ciągniku, ja jestem już na drugiej działce. Tam za drogą popryskałem tak zwany klin. Takie, taka działka w trójkąt, tam trzeba było się dosyć yy, mocno skupić, żeby poszczególne sekcje wyłączać, jak się wjeżdża w te yy, trójkąty, żeby jak najmniej nakładek było. A tutaj na spokojnie mogę sobie nagrać, jak jedziemy wzdłuż, bo tutaj pole jest kilkaset metrów cały czas prosto i do przodu. pięć kilometrów na godzinę, tak jak mówiłem, nie ma co się spieszyć tutaj. dwa i pół bara, dwieście pięćdziesiąt litrów na hektar. Zostało siedemset litrów w opryskiwaczu. Opryskałem już hektar szesnaście. Do opryskania jest cztery hektary w sumie, czyli jeszcze niecałe trzy.
Tutaj na tej działce w porównaniu do klina, bo tu jest obok, on mniej kwitnie. I teraz ja się zastanawiam dlaczego. E, bo tak, tam są dwie odmiany, Batory i Sherlock. Tutaj tak samo. Tam gdzieś dalej jest e, Sherlock, tu jadę w tym momencie w odmianie Batory. A mimo to jedna i druga odmiana tak samo się zachowuje na kwitnienie. I teraz pytanie, jaka była różnica między tamtą działką a tą? A już wam mówię, różnica była taka, że tamta działka była po łubinie. Uwzględniłem, że tam związało się około tam czterdzieści pięćdziesiąt kilogramów azotu. Już nie powiem wam dokładnie, bo nie pamiętam, ale mam gdzieś tam sobie to rozpisane. No i tak w sumie policząc, to tam na tamtą działkę dałem yy, tak jakby pięćdziesiąt kilogramów czystego składnika mniej. E, tylko przy tym, że ja liczę te dawki jesienne i u mnie to jakoś tak dziwnie jest z tym liczeniem. W każdym razie e, różnica to jest jedna, że taka, że tam poszło mniej azotu, więc wcześniej mógł zacząć kwitnąć. A druga różnica jest taka, że tam azot był podany tylko w form-, formie saletrosanu. W dwóch dawkach, najpierw saletrosan i znowu też saletrosan trzydzieści. Natomiast tu pierwsza działka była saletrosan trzydzieści, a druga R S M. Czyżby ten R S M jakoś tak lepiej trzymał, w sensie może nie tyle co sam R S M, co po prostu e, tu jest e, też podany azot w formie mocznika, tam nie było. No ale z drugiej strony z łubinu powinien być azot. On teraz przy e, cieplejszej ziemi powinien tak jakby łatwiej, to dopiero teraz uwalniać ten azot, ten, który tutaj byłby w moczniku. No ale wygląda na to, że tu roślina dostała więcej azotu. Finalnie jakby go więcej pobrała niż tamta. Więc ona tutaj bardziej idzie w większy plon. Na to wychodzi. Ale jak to będzie później, no to zobaczymy. Ogólnie tamta działka i ta, uśredniając, są podobne, biorąc w całości. Natomiast jeżeli wezmę tamtą działkę, a natomiast tą rozłożę na kilka kawałków, no to na tej są place gorsze, są i place lepsze, więc... Ale i tak tutaj trzeba brać średnio, więc średnio to jest, można oczekiwać, że będzie podobnie. Więc jak będzie, jaka będzie różnica w plonowaniu, to będzie też e, odzwierciedlało to, jaki da, nawóz dany był w jakiej formie. Zobaczymy później w żniwa. Żniwa wszystko zweryfikują. No pod warunkiem, że żadnej nawałnicy nie będzie, bo wtedy to zależy jak front przejdzie i no wiecie jak to jest, różnie z tym bywa.
No i tak sobie powoli pryskam. Godzina jest, powiem wam, taka szarówa, dwudziesta czterdzieści dziewięć, a u mnie są takie widoki. Ale co nie zmienia faktu, że w tym zabiegu właśnie chodzi o to, że zanim spadnie pierwszy płatek, to zabieg T dwa ma być wykonany. Mamy ochronić dół roślin po to, żeby zabezpieczyć ją przed powstawaniem chorób grzybowych tam na dole w łanie. Teraz na górze się na, na tym głównym pędzie pojawiają kwiatki, e, zatem, zatem to nam będzie już teraz zaczynało chronić. Później, późniejszy ten zabieg, który będę wykonywał, który mam w planie wykonać, jak się nic nie zmieni, to będzie wykonany po prostu na ochronę łuszczyn, już tych zawiązanych. Dobra, już dojeżdżam do końca pola, zaraz będzie nawrotka. No przy tej prędkości jak się jedzie pięć na godzinę, to naprawdę te pole się wydaje takie długie. Chociaż, no nie ukrywam, no jest to jedno z tych dłuższych pól, które mam. Słuchajcie, w kamerze zmieniłem obraz. Nie miejcie mi za złe, nie wiem, powiedzcie, co o tym sądzicie. Rozszerzyłem ten obraz, bo u mnie za bardzo ten obraz był skierowany tak tutaj i mało, mało było widać, co się dzieje tam na horyzoncie, tak, tak, no cały czas jakby była kamera w ziemię skierowana. E, mi się wydaje, że z takim obrazem będzie dużo lepiej, będzie dużo lepiej, więcej widać. No wiem, że to takie trochę będzie rybie oko, ale naprawdę z kamerą na głowie trudno nagrywać tak, żeby było dobrze, bo czy nawet jak coś w warsztacie robię, naprawiam, to zaraz wyjdzie, że Chociaż ostatnio mało co naprawiam, bo na razie ostatnio naprawdę nic się nie psuje takiego, co by mógł, był, byłbym w stanie sam naprawić. Tak posta- postanowiłem, że w tym roku będę więcej tych filmików nagrywał. Ale powiem wam, patrząc na statystyki, to ten mój kanał to tak trochę, trochę ostatnio w dół leci, nie? Nie wiem, mniejsza oglądalność, może po prostu nie robię jakichś tam, jakichś tak dosyć wyróżniających się rzeczy. U mnie to dosyć wszystko standardowo. Jest taki Gra o Plon, to jego bardzo lubicie oglądać z tego względu, tak śledzę sobie tam rolniczy kanał, to wiem, że po prostu robi takie rzeczy, yy, którzy nie robią tego ci, co, co robią zazwyczaj. Yy, I dlatego on tam bardzo, no jego oglądają, bo robi nietypowe rzeczy. Ja na przykład staram się robić to, co, no tak, żeby było jak najlepiej, tak jakby to zgodnie ze sztuką, a nic na przekór, no, czyli chciałbym robić to dobrze, a czasami, czasami się zdarzają błędy, ale jak ktoś mi coś wypomni, to poprawiam. No, natomiast, no niestety, żeby była oglądalność, to trzeba, nie wiem, jakieś głupoty robić. Ale natomiast ja się nie chcę takim czymś wykazywać, jak dla mnie to po prostu nie musi być oglądalności, tak się utrzymuję z rolnictwa, kanał traktuję jako hobby. Słuchajcie, przed chwilą poszedłem, zatrzymałem się zrobić miniaturkę i przeszedłem się w łanie rzepaku i powiem wam, spodnie mam mokre. Rosa jest, no naprawdę, nie będę mówił przepotężna, ale po prostu pojawia się rosa. Za dnia było ponad dwadzieścia stopni, teraz spadła temperatura gdzieś do może, mówię, czternastu, dwunastu. No w nocy spadnie, wiadomo, nad ranem gdzieś będzie z dziesięć, osiem. No tak zapowiadają, że osiem stopni. Więc ta wilgoć teraz jeszcze się, ten oprysk rozejdzie po tej wilgoci, czyli będzie naprawdę dobre pokrycie, jeżeli chodzi o ten zabieg. Ja już robię ostatni przejazd, bo już tylko do, do przodu i w lewo wyjazd z pola. I będzie cztery hektary, już mam tyle. trzy pięćdziesiąt cztery w tym momencie. Cieczy powinno starczyć na styk. A jeżeli zbraknie, bo z jakiegoś powodu, nie wiem, bo tam może gdzieś R dwa czy coś, no nie wiem, różnie bywa, to puszczam czystą wodę do zbiornika i zanim przez układ jeszcze przejdzie ten pozostała ciecz, to jeszcze ten R czy dwa mogę dopryskać, więc no dwa ary może nie, ale R mogę opryskać. Więc na sto procent wystarczy. Więc tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, na razie wam i cześć.